Dobra, także losujemy, kto wygrał w ostatnim konkursie na pięćdziesiąt Robux, czyli tak, get YouTube comments, to filtrujemy duplication users i lecimy. I startujemy. I wysłał Gisek e, trzy K, także gratulacje i no, zgłoś się w komentarzu i w kolejnym odcinku, znaczy nie w kolejnym odcinku, tylko na Discordzie napisz do mnie, no i dostaniesz pięćdziesiąt Robuxów. Także siema widzowie, dzisiaj jesteśmy wraz z Fenim właśnie na Troll Obby i jesteśmy nubami, nie?
Siema, siema widzowie. No jesteśmy nubkami w ogóle.
E, nie no, zostawcie łapkę widzowie, suba, dzwoneczka, napiszcie w komentarzu coś, żebyśmy nie byli tymi nubami, no bo to jest problem.
No dokładnie.
E, także co?
Piszcie w komentarzu, ja mam pomysł, mam pomysł.
No, dawaj.
Nie bądźcie w kolejnym odcinku nubkami. Znaczy nie, zróbmy tak. Jak wbijecie tutaj pięćdziesiąt łapek, to nagrywamy jakieś inne obby. Może będziemy lepsi na nim. O.
Właśnie was, powiedzcie widzowie, czy chcecie więcej odcinków z Fenim, bo Feni to jest, no, koks. Dobra, ale dawaj, lecimy.
Dobra, lecimy tam.
Cyk, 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 dobra.
Bo ja w ogóle wiem, że wygram, wiem, że wygram to.
Dlaczego to jest troll takie łatwe? A to jest niby troll obby.
Ogólnie sobą. A.
Co tu się st-
A. Ej, ja wiem, czemu to jest troll, <laughs> ej.
A, to jest trollowi.
Dobra.
O, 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 kurde.
Nie. Ej, dobra. Jestem w obby tragiczny jednak tam do góry.
Ej, co jest? Patrz. <laughs>
A! Okej, ej, dobra.
E.
Ej, czemu mnie zabiło? Ja wiem, ja wiem, tak, tak.
Pa.
Trzeba myśleć nielogicznie.
U.
Dobra, to pod czerwonym.
To trzeba myśleć, jak, jakby nie myśleć.
O, właśnie. Lepiej zdezaktywować mózg.
To jest chyba dobre określenie. To jest myśleć, ale nie myśleć. Ja tutaj ograłem system.
Dobra.
Po tabliczce.
O,
Tu żadne z nich nie będzie dobre, tak? No, zabija mnie. Pa.
tutaj, tak, tutaj się przejdzie, a może? Co jest, ty? A ja wiem chyba. O!
<laughs> Co?
Wszedłem. Ja.
Cheater, cheater, widzowie. A, wiem co chyba.
Tu przejść w ogóle dalej.
Nara.
A tak, dobra.
<laughs> Nara.
Aha, po tym.
Nara.
Nie, on mnie dogania już. Myślę, że to wygram w ogóle. Można przejść normalnie, dobra. Ej, to jest proste już.
Siema.
Już proste mega.
Co?
O.
Co się stało?
Ja wiem, ja wiem już, o co chodzi. O, rozkminię.
No jest, widzowie. Łatwo z wami.
I dobra.
Okej, dobra, dawaj, lecimy. Ale to jest jakieś ciężkie. Ej, patrz!
Się.
Patrz pod siebie. Sie- kamerą daj pod siebie.
O, faktycznie.
Co?
I co jest, bo ja teraz...
Poza mną chodź.
Dwie ścieżki? Czekaj.
Tu są, tu jest ścieżka. Patrz pod siebie.
A chwila. Dobra. Aha, nie, no ja spadam, ja to nie umiem tak grać.
No to ja le... Będę pierwszy.
Nie.
Wygram to, mówię ci. I tak dzisiaj, widzowie, nie przejdziemy tego obby do końca, ponieważ ono jest po prostu bardzo długie.
Nie wygram tego.
Ale osoba, która to robiła, jest kreatywna.
Tak nie. Kurde.
O nie, ja wiem, z tym levelem akurat był...
Tak nie przejdziemy, przejdziemy.
Ja se skipnąłem level, do widzenia.
O!
No, łatwo to się przeszło.
A skipnąłem to.
To po co skipowałeś?
Bo jestem głupi.
No.
Pa, idę do góry. Einstein może w tym. Nie, ja nie wiem, widzowie, w którym roku Einstein się...
Dobra.
Przecież jeden plus jeden to jest cztery.
Nie.
Jak to nie? <laughs>
Ty to przeszedłeś.
Normalnie. If you... Okej.
Ej.
Ja już jestem daleko. Nara, fajnie.
Tą rolą, tak.
No idziesz tutaj, nobie, nobku.
Ale powiedz mi, jak to <laughs> zrobić.
Ale co?
Jak to przeszedłeś?
Co?
U, tą rolkę taką. Się nie da tego. Wcześniej coś zrobił.
O czym on gada, widzowie?
U, taką rolkę, no.
No idź przed siebie. Klik, no i zrób sto osiemdziesiąt.
O. A.
Ty.
N, dobra.
<laughs>
Nie umiem, dobra tam. Zaraz skipnę ten level.
To skipnij stage'a.
To piętnaście robux kosztuje.
No ja mam za darmo, tam jest po lewej. Takie skip stage, pod tym skip stage free.
Nie, dobra, jestem głupi. Dobra, lecimy dalej, widzowie. Widziałem to, o, dobra.
Fuck, lecimy, lecimy. Nie! Spadłem niestety. Już chyba obrałem taktykę.
Nie, nie, ja tam ciągle.
Chociaż nie wiem. Feni, co ty tak długo tam robisz?
A jestem już.
No biegnij.
Ogarniam cię po, po, powoli. Ja ciebie przejedzę normalnie.
O kurde.
No i co?
No i nie, wyprzedził mnie.
Co zrobił? Jaki chłop, nie mogę. I muszę się wracać po niewidzialnym labirincie.
<laughs>
Nie no. Widzowie, łapkę w górę dla mnie zostawcie. Nie, ej, teraz się nie da stąd wyjść normalnie. O, dobra, chyba znalazłem wyjście.
Co jest? Co?
Dobra, jest.
Uuu, było tam coś.
Głupie obi. Dobra, idę. Udało się. Chyba dogoniłem cię.
Trzeba teraz spamować jump. O, patrz! Trzeba spamować jump, bo tam jak się odwróciło tak, to było napisane spam jump.
Dobra.
Elo? O co?
Co?
Ja wiem, ja to kiedyś przechodziłem chyba. Czaj, chyba tak to będzie. Kurde, no było blisko, było blisko, chciałem powiedzieć tylko.
Nie wiem, czy tam obi wszystkie znasz.
Było blisko, chciałem powiedzieć.
Dawaj, przechodź to.
Tak.
Nie.
Cyk, cyk. Co jest? Tam się nie da przejść.
Faktycznie, no. Jakoś bokiem polecieć.
Patrz.
Nie, tu nie ma.
Pana to.
O.
Kurde.
Jest ten most niewidzialny jakby.
Tu jest parkour. Daj sobie od dołu.
O. Wiem. Ej, dobra, wiem już o co chodzi, okej.
Czekaj na mnie.
Nie. No nie, ej, ja tego nie mogę przyjść.
Cyk, dobra. S.
Wiem, że tutaj jakby ja widzę wszystko, ale nie trafiam.
No bo to jest ciężki parkour.
Radę, chyba.
Zowie dostaje Rage W.
Ja no, zaraz widzę, że ja stąd wychodzę, jak tego nie przejdę.
Co jest grane?
Tą szansą, jak nie przejdę, to wychodzę. Dzieje.
Okej. Udało ci się?
O, prawie. Udało. Co?
Pa na to. Nie na to, patrz. Tu.
Ja tu muszę przejść. Co jest, ty? To po ściankach trzeba przejść, dobra, kumam.
A to jest normalne, z tego co widzę.
Ja nawet normalnego nie wiem przejść. O, mogę. Nie, ej. To jest. Nie, no widzowie, widzowie, co się dzieje ze mną? Nie, no.
Dawaj, Feni.
Dokładnie wejdzie.
Czekamy na ciebie. I na pięćdziesiąt łapek będzie druga część.
Spokojnie idę.
Już niedługo. Dawaj, dawaj tutaj. No i siema.
O, dobra, doszedłem, widzowie.
No, także co? My kończymy chyba film.
Udało się.
Yy.
O.
Będziemy to, ja będę teraz robił widzowie filmy co dwa dni. Ogólnie tak co dwa dni, dzień. Yy. Także przejdziemy ostatni level wraz z Fenim. O kurde, zmierzyło mnie to. Yy, albo jednak nie przejdziemy. Dobra, to by było na tyle, widzowie. Cześć.
Chyba nie.
Zostawcie suba, lajka, dzwoneczka.
Ara, nara.